Siemano.
Siemanczko, kochani. Dzisiaj sobie zrobimy Q&A, tak jakby o sobie.
Dzisiaj. No Q&A taki.
Znaczy, zamknij się.
Sama się zamknij.
Że jakby przygotowałyśmy pytanka na temat siebie i sprawdzimy, jak dobrze się znamy. Dobra.
No to.
To ja zacznę.
Jakbyście pytali, to mój kanał, ale nagrywam z bestii, bo to moja bestii.
Beszti.
Bestii. No dobra, Ja.
No to nie, ja zaczynam.
No dobra, ty.
Ja, dobra. Jak mam na imię? Jak mam na imię?
Ale nazwisko?
Nie, no imię.
Aleksandra.
Bardzo dobrze. Teraz ty.
Dobra. Co najbardziej lubię ssać?
Zaznaczam sobie od razu. Co?
Dobra, co lubię oglądać?
Nie, co? Daj te pierwsze, no. Nie dawaj drugie. Co najbardziej lubię ssać? Nie rozumiem, co to znaczy ssać.
Nie wiem, dobra.
Że ssać czy ssać?
Takie coś.
No to się nazywa ssać.
No.
Sysy.
No, napisałam dwa sy.
No ale ty powiedziałaś, co najbardziej lubię srać.
<laughs>
No. No dobra, no, co, no tego takiego popita.
No dobra, zgadłaś.
Znaczy tą ośmiorniczkę.
Tylko gdzieś mi się teraz zgubił. A dobra, jest tam, poczekajcie.
Dobra, teraz ja.
To jest mój smoczek.
No, siadaj, dobra, teraz ja. Kiedy mam urodziny? Ja. Kiedy ja mam urodziny? Na pewno nie zapamiętałaś, dlatego to dałam. Nie podpowiem.
2 lipca?
Nie.
Nie, 12.
12 lipca.
Zgadłam? Tak. Yeah!
No ale liczy się jakby pierwsza odpowiedź. No ale no dobra, zaliczę ci.
Nie no, dobra.
Zamknij drzwi.
Dobra, co lubię oglądać?
A ty wszystko lubisz oglądać. No co lubisz oglądać najbardziej? Co ogólnie lubisz oglądać?
No dobra. No co, no ogólnie tak.
Psi Patrol, Kucyki Pony, Wojan.
No dobra, zgadłaś. Teraz ty.
Dobra. Ulubiony fast food.
Pizza?
Nie.
Co?
Kebab. Nie zgadłaś. Nie wiesz.
No ja nie wiem, dobra.
Stawiam psa.
Dobra. Teraz ja. Czy umiem szpagat?
Umiesz.
Dobra. Mogę wam pokazać, ale to w następnym filmie.
Dobra, to sobie a zaznaczasz sobie w ogóle, że coś tam?
Nie, ja pamiętam, ja pamiętam.
Dobra, okej.
A. Dobra, jakie zwierzę lub...
Dobra, nie, teraz ja!
A. <laughs>
Dobra, ulubione jedzenie. Jak fast food, to jedzenie. Ja ogólnie trzymam na telefonie. No.
Pizza?
Jedzenie. Pizza to jest fast food.
Dobra.
Ja nie lubię pizzy. Znaczy lubię pizzę, ale tak zależy kiedy, zależy kiedy.
No. Schabowe?
Nie.
Nie wiem.
Carbonara! No, teraz ty.
Dobra, jakie zwierzę lubię najbardziej?
Ulubione psy.
Nie.
No psy.
Dobra, zaliczam ci, niech ci będzie.
No a co innego?
I rybki.
Wika, przecież ty nigdy ryb nie lubiłaś. No dobra, no to...
Psy i rybki, dobra, zaliczam ci, bo miałaś psa. Zaliczam ci, teraz ty.
Wiga, ty nienawidzę ci. Jak możesz nie być psiarą?
Teraz, no i...
Ja jestem psiarą, nienawidzę ryb. A o co chodzi?
Teraz ty!
Dobrze. Ulubiony youtuber.
Gen Z. My trzy, my trzy, my trzy, my trzy. My trzy. Albo Palion?
Dobra, dajmy tak, że na tą chwilę. Co oglądam najczęściej na tą chwilę? No dobra, niech będzie, że Gen Z. No Gen Z to nie jest youtuber. No ale okej, no dajmy, że Gen Z i Waksy. No ale no dobra, no to zaliczmy.
Ty, ty, ty.
Może i Palion. Dobra, teraz ty.
Dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Czy mam zwierza?
Masz zwierzę.
Dobra, teraz ty.
Rybki. Dobra, teraz ulubiona zabawa. Zabawka! Zabawka.
Ulubiona zabawka. Ten twój misio. Taki.
Aha.
No, zgadłam, jej!
Misio Karolek. Dobra, no teraz
Z kim siedzę w ławce w szkole?
z Polą.
No dobra, zgadłaś. Ale wolałabym z tobą.
No, ulubiona gra. To, no, nie powiedziałem, że to jest planszowa gra, czy to jest...
Roblox.
No, to nie, no, gra, dajmy, że planszowa. Planszowa, ale tak.
Wirus.
Nie. Nie, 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 nie. No, wirus to jest karciana.
Nie wiem. Plan... Nie wiem.
Planszówka. A no dobra.
Monopol, monopol.
Tak.
Dobra. Czy mam rodzeństwo?
No masz, to jest bardzo łatwe.
Po co to dałam? Dałam już cokolwiek, ale okej. Gdzie jest mój? Gdzie jest?
Dobra, teraz ja.
Dobra, no.
Ulubiona rasa psa. O jest.
No, ta mieszanka Rottweiler i ktoś. Ten Niko, Niko.
Jaki Rottweiler?
Nie Rottweiler. Kurde, no ja nie wiem, jaka jest rasa Niko.
Niko to jest imię!
Twojego psa.
Ale Niko jest mieszany. Nie, ulubiona ogólnie.
Nie wiem.
Nieraz ci to mówiłam.
Owczarek? Nie, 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 nie. To cofam, cofam.
Jack.
Jack Russell Terrier.
Tak, Jack Russell Terrier.
Jack.
No nie wiem, nie wiem.
Jack.
Dobra, dam taki znaczek zapytania.
Okej.
Dobra.
Dobra, teraz ja, tak?
Co ty zrobisz?
Jaki jest mój ulubiony kolor?
Niebieski.
Nie, niebieski. Niebieski wymiata.
Dobra, ulubiony koń.
A zielony spada.
Ulubiona rasa konia.
A ja nie znam ras konia! Nie, no nie wiem.
No. Dobra, teraz ci dam dwa wybory.
Jaki?
Haraczak i Tinker. Którego wolę?
Haraczaka.
Nie, to nie, ja to wymyśliłam! Tinker! Tinker!
A właśnie miałam takie Tinker?
Nie.
Nie, haraczak.
No dobra. Teraz ty. To jest twoje ostatnie chyba.
Nie.
Nie, ósme? Czy dziewiąte?
Przedostatnia.
No, dobra.
Czy lubię łebki?
Lubisz łebki. Ale że rybki.
Dobrze. No rybki. Ale nie do jedzenia.
No. Że do jedzenia? Rybki?
Nie, takie moje.
No, że ty, no tak, tak.
No tak.
No i jak chciałabym nazwać swoje dziecko? To już ostatnie. Jak chciałabym nazwać swoje dziecko?
Karol?
Dziewczynki, dziewczynki, dziewczynkę, dziewczynkę.
Nie wiem.
Anielka albo Honorata, ale raczej Anielka, Hania, Basia, coś takiego. Ale no Anielka, Anielka, no to ci nie zaliczę.
Dobra. Dobra. Czy latam w chmurach?
Nie.
No niech to. Myślałam, że się na to nabierzesz. No dobra. No to...
Nie, jeszcze może coś... A to już było twoje przedostatnie.
Tak, to już ostatnie. To.
Jezu, jak ty brzydko piszesz. Dobra.
Ty bliżej.
Zawsze mówisz, że ładnie piszę.
No tak, ty ładnie.
To jest napisane gry... Nie, to jest napisane, że Viga i Greta. To już... Weź się zabierz z tą girą. Nie, kochani, nie kończ. Nie kończ jeszcze. No niech ten filmik chociaż ma 10 minut. Kochani, ogólnie może jeszcze im opowiemy naszą historię, jak się poznałyśmy.
Nie, no nasza historia to będzie 5 lat. A minut, a na YouTubie mam do 15 limit minut.
Aha. No nie no, no to krótko, krótko będzie.
Dobra, zaczęło się tak, że...
Że Viga z Patrycją.
Nie, to my siedzieliśmy na...
Nie! Viga z Patrycją siedziały na karuzeli. Tak, tak, no tak!
Nie! Nie!
No naprawdę, my zgada...
Mogę się założyć o milion nieskończoność procent, że to byłyście wy.
Nie, no... Dobra, poczekaj.
Dam ci 100 zł, jak powiesz, że to wy.
Nie.
No Wiga, przecież my się tam zgadywałyśmy przy ławce, pamiętam to. Wy siedziałyście na tej karuzeli, a my, tak, zamknij się.
Nie.
I my przyszłyśmy do was, naprawdę, tak.
Nie.
Przyszłyśmy i się zaczęłyśmy gadać. Tutaj zdania są podzielone.
Nie.
A Greta, a ty jak myślisz, że jak się poznałyśmy?
Ja tego nie wiedziałam, więc. A na taty byłaś w domu.
No tak, no ale Wiga ci może opowiadała.
Nie.
I później na drugi dzień huśtają się na huśtawkach, jak gdzieś wychodzę i hej, Ola! Ja nie wiem, co się dzieje. Patrzę, a to ta Wiga, bo ja na początku, że Wiga i mówi swoje imię, a ja takie, Figa?
No.
Nie, Wiga.
Ja nie wiem, po co mi to imię. No patrzcie, tam jest przez V. Nie, to jest Greta, moja siostra, a tam jest Viga na górze. Tam jest, zaczyna się od A, ale tak naprawdę jest od V.
Ale nie...
Tu jest jakoś przekręcone.
No bo to jest...
Patrzcie. O kurczę, dobra, nie wiem, jak wam to pokazać. Dobra, mam to. W, E, G i tam A. Viga! Proszę.
A dlaczego krzyczysz na swoich widzów? Ja na moich widzów nie krzyczę.
Przepraszam za krzyki, ale no trochę lubię.
Ja się nazywam Roszpunka na YouTubie, ale to znaczy jeszcze coś tam się dzieje i nie da się tego kanału za bardzo. Ale nie wiem. No coś tam się dzieje, ale spróbujcie. Roszpunka i piesek i takie
Sorki.
z serduszkiem. Smaczek z serduszkiem.
Dobra, będziemy już powoli kończyć.
Że emotki ogólnie. No bo już nam i tak tylko 4 minuty zostały.
Dobra, to nara.